Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. W ostatnich dniach dołączyłam do zabawy na profilu dziewczyny, która również zamieszcza książkowe treści. Znajdziecie ją pod nazwą Wind is my Stylist, a zabawa pod hashtagiem bookszpan polega na tym, że wybieramy ze swojej domowej biblioteczki książki z zielonymi okładkami. Kolor okładek ma nam kojarzyć się z wiosną. Niekoniecznie te książki muszą być w tematyce wiosennej, ale ważny jest ten kolor grzbietu, czy też po prostu całej okładki. Kilka takich książek znalazłam oczywiście w swoich zbiorach i gdybym się jeszcze bardziej postarała, znalazłabym ich dużo więcej, co oczywiście mogłam zrobić, ale musiałabym później o nich wszystkich opowiedzieć. Wybrałam więc tylko kilka i myślę, że są to tytuły, które może akurat wpadną Wam w oko i może będą Waszymi wiosennymi książkami. Powiem szczerze, że niektórych tytułów sama jestem ciekawa, bo kupiłam je dawno temu, czy też dostałam je dawno temu i jeszcze ich nie przeczytałam. Ale są wśród nich również takie tytuły, które są już dawno za mną. Jeśli więc jesteście ciekawi, jakie książki znalazłam do swojego wiosennego bookszpanu, to zostańcie do końca. Pierwszą z okładek zielonych na moich półkach, która wpadła mi w oko, bo ona zawsze przyciąga wzrok, bo jest po prostu pięknie wydana i myślę, że tutaj przyznacie mi rację. To jest 13. opowieść Diane Setterfield i to jest autorka książki Była sobie rzeka. Książki, którą ja przeczytałam i którą zostałam zauroczona i myślę, że 13. opowieść pewnie jest równie piękna. Niestety nie mogę tego Wam powiedzieć, bo ja tej książki w dalszym ciągu nie przeczytałam. Ale to jest, zobaczcie, książka, która ma przepiękną, zieloną okładkę, obwolutę, ale tą okładkę ma również bardzo soczyście zieloną. I ona faktycznie jako pierwsza wpadła mi w oko. Wy namawialiście mnie mocno do przeczytania tej książki. Ja kiedyś to zrobię, bo równie długo zabierałam się za właśnie tą poprzednią opowieść, Była sobie rzeka, i kiedy już zaczęłam ją czytać, to przepadłam totalnie. Kolejna książka, która w zasadzie ma zielony grzbiet. Nie jest cała zielona, ale Ale wiecie, co z wiosną mi się też trochę kojarzy, bo to jest książka Natalii Sosin-Krosnowskiej Rozmowy przy stole. No, te rozmowy przy stole kojarzą mi się z takim wiosennym przesiadywaniem na tarasie, przy dobrym jedzeniu, więc no jakoś tak z wiosną mi się ta książka skojarzyła, a poza tym zobaczcie, brzeg jest jak najbardziej zielony. Poza takimi luźnymi opowieściami o życiu, znajdziecie tutaj oczywiście opowieści o jedzeniu i znajdziecie też przepisy na pyszne jedzenie. To są faktycznie zebrane rozmowy, które autorka prowadziła z ludźmi, którzy no, w jakiś sposób zmienili swoje życie i porzucili życie, które dotychczas wiedli, kupując na przykład stare domy gdzieś daleko od miejsca zamieszkania, w Bieszczadach, Beskidach czy gdzieś nad morzem. Tam się osiedlili, tam wyremontowali te domy, bądź wybudowali je zupełnie od nowa. No i opowiadają o tym właśnie w tej książce. Kolejna piękna, zielona, wiosenna okładka to Zapomniane niedziele Valerie Perrine. Tej autorki również przeczytałam jedną książkę, Życie Violette, która również niezmiernie mi się podobała. No i oczywiście Zapomniane niedziele nadal przede mną. Do tej też mnie namawialiście bardzo. Myślę, że kiedyś w końcu się skuszę i znajdę swój czas na Zapomniane niedziele. Książka, którą też kupiłam, pamiętam, bardzo dawno temu i nadal ona czeka na swoją kolej. No tu w tym zestawieniu jest większość takich właśnie książek, ale to jest książka, która ma również taką zieloną, może nie właśnie nie okładkę, ale zielony grzbiet i to jest dodatkowa dusza Violetty Grzegorzewskiej. Tematyka wojenna, historia ojca i syna, którzy za wszelką cenę próbują przeżyć piekło II wojny światowej. Historia oczywiście, jak wiele tego typu historii, bardzo, bardzo smutna i przejmująca, bo ojciec ucieka z transportu i w wagonie, w pociągu zostawia swoją żonę i brata, a sam wraca do Warszawy, aby odnaleźć swojego syna, który ukrywa się po aryjskiej stronie. No więc te ich losy, przypuszczam, będą się tak układały, że na pewno nie będzie łatwo ani jednemu, ani drugiemu, ale Wioletta Grzegorzewska uznała, że jest to historia no, tak bardzo prawdziwa i taka na tyle wzruszająca, przejmująca i ważna, że warto ją opisać, warto ją opowiedzieć. Książka, która również nawiązuje do społeczności żydowskiej, ale nie tylko, bo również do społeczności łemkowskiej, do Ukraińców i do wszystkich tych mniejszości, które zamieszkiwały obszar Beskidu Niskiego i których już nie ma. To Pusty las Moniki Schneiderman. Piękna, po prostu zielona okładka z wytłoczonymi tylko, jeśli dobrze się przyjrzeć, z wytłoczonymi takimi zarysami domów i drzew. Te domy i drzewa są takie dosyć charakterystyczne. Jeśli kiedykolwiek byliście w Beskidzie Niskim, to wędrując tamtędy możecie napotkać ruiny domów, możecie napotkać stare sady, jakieś pojedyncze drzewa owocowe, pojedyncze krzewy, które świadczą o tym, że kiedyś tu była duża wioska, że kiedyś tu tętniło życie, że kiedyś tu mieszkali ludzie, no, których historia zabrała, których tu nie ma. Pojawili się nowi mieszkańcy, pojawili się ludzie, którzy przybyli w te miejsca zupełnie innych stron Polski i którzy chyba cały czas czują tego ducha mieszkańców zamieszkujących kiedyś te wioski. Naprawdę, jeśli kiedykolwiek znajdziecie się w Beskidzie Niskim, odnajdźcie te wsie, te miejsca, które kiedyś były zamieszkane przez ludzi, których historia wygoniła z tamtych miejsc, i udajcie się, nie wiem, na przykład do Czarnej, do Wołowca, do Doliny Nieznajowej. Będziecie na pewno poruszeni tym, co tam zobaczycie. I kolejna książka przepięknie i soczyście zielona to Carlos Ruiz Zafón i Książę Mgły. Myślę, że większość z Was zna prozę Zafona i jest nią zachwycona. Myślę, że większość z Was przeczytała Cień Wiatru. Ja Księcia Mgły akurat nie czytałam. Z tych mniej znanych powieści Zafona przeczytałam Marinę. Pokazuję Wam tę książkę ze względu oczywiście na tę okładkę, natomiast mówię również o Zafonie dlatego, że warto zagłębić się w ten świat przez niego przedstawiony, trochę oniryczny, taki faktycznie na granicy snu i jawy, gdzie bohaterowie no, w tych swoich światach tak przenikają się wzajemnie. I faktycznie są takie momenty, czytając prozę Zafona, w których czytelnik nie do końca jest zorientowany, na granicy jakich światów literackich balansuje. Takie mam wrażenie, takie są moje odczucia. Ja Zafona czytałam już dosyć dawno temu, ale myślę, że ten styl i charakter no, jest widoczny we wszystkich jego książkach. I kolejna zielona okładka to Elegia dla bidoków J.D. Vance'a. Książka, która również doczekała się ekranizacji. Ja nie widziałam filmu, książki również nie czytałam, natomiast wiem, że to jest No takie wejście w świat klasy robotniczej Ameryki. Rodzina głównego bohatera mieszka w Kentucky, tam mieszkają, tam pracują i to, co powiedziałam wcześniej, to jest historia o takiej klasie robotniczej i o tym, jak bardzo ci ludzie musieli mocno się napracować, aby na przykład wysłać dziecko na studia. Myślę, że Elegia dla bidoków to jest książka poruszająca takie bardzo, bardzo ważne, ale i bardzo trudne tematy społeczne współczesnej Ameryki. Znalazłam również książkę, która ma wściekle zieloną okładkę, ale taką soczyście, taką naprawdę bardzo, bardzo wiosenną. I to jest Jonathan Franzen, Silny wstrząs. No zobaczcie, czyż nie jest piękna? Opowiada o trzęsieniach ziemi w Ameryce i o tym, jak to zjawisko miało wpływ na pewną rodzinę i w jaki sposób też chyba miało wpływ na to, co dzieje się w takiej no, sferze gospodarczej miasteczka, pewnie nie jednego w Ameryce. No więc trochę taka społeczno-geologiczna, obyczajowa powieść, więc jeśli ktoś z Was tę książkę czytał, to napiszcie proszę, być może znajdę kiedyś na nią czas. I ostatni tytuł, który zostawiłam rozmyślnie na sam koniec. Dlaczego? Bo no oczywiście jest tutaj zielona okładka, nawet powiedziałabym, że tak zielona, że aż czarna. Ja kiedyś o tej autorce wspominałam Wam chyba przy każdej nadarzającej się okazji. Oczywiście do tej pory zdania nie zmieniłam. A mówię tutaj o Annie Kańtoch. A książka, którą tu akurat mam przed sobą, to Wiosna Zaginionych, więc bardzo dobry tytuł, pasujący do tego filmu. I Anna Kańtoch, która pisze kryminały w naprawdę niesamowity sposób. I to są takie kryminały, które bardzo odpowiadają mi czasem akcji, które odpowiadają mi zarysowaniem postaci. To są powroty do przeszłości, to są niedokończone historie rodzinne. Lata 60., ginie brat pewnej milicjantki i mamy również czasy współczesne, kiedy to właśnie ta emerytowana już oczywiście milicjantka widzi swojego brata gdzieś w jakimś chyba sklepiku osiedlowym. No ja lubię, naprawdę lubię te wielowątkowe kryminały Anny Kańtoch, takie bardzo, bardzo intrygujące sprawy kryminalne, soczyście napisane, z takim charakterem naprawdę warto sięgnąć po Annę Kańtoch.
To były wszystkie książki, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Tak jak wspomniałam na samym początku, na pewno znalazłabym dużo więcej. Zresztą jeśli zerkniecie sobie tutaj przez moje lewe ramię, to zobaczycie, że nawet tam kilka książek z zielonymi grzbietami widać. Ale gdybym chciała wyciągnąć wszystkie zielone książki, to naprawdę ten film trwałby bardzo długo. I na pewno wśród nich byłoby dużo książek, których nie przeczytałam. Więc nasuwa mi się już pomysł na nowy filmik, książki, które kupiłam, a nigdy ich nie przeczytałam. Chyba kiedyś już taki film nagrałam, ale to było bardzo dawno temu. Więc jeśli macie ochotę na taki właśnie film o nieprzeczytanych książkach, to dajcie znać w komentarzu, czy Was to interesuje. Zajrzyjcie sobie do moich poprzednich filmów, subskrybujcie ten kanał, niech Was tutaj przybywa coraz więcej. Piszcie komentarze, ja na każdy oczywiście odpisuję. Jeśli macie ochotę, zajrzyjcie sobie również na mój Instagram, Magiel Książkowy, tam też mnie znajdziecie. A na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!